Cześć! Dzisiaj pokażę Wam kolejny z moich armii buildingowych projektów, który wreszcie udało mi się ukończyć po zbudowaniu większych modeli. Tym razem klimaty rodem z piekieł. Armia demonów, diabołów, chochlików i innych piekielnych maszkar rodem z Inferno, z Heroes of Might and Magic, które było tutaj moją główną inspiracją, ale temat potraktowałem bardziej po swojemu, robiąc to po prostu wszystko tak, jak mnie się podobało. Kiedy otwierają się wrota piekieł, na powierzchnię włażą demony i przypuszczają inwazję. Normalnie skryte w czeluściach piekieł pośród jezior lawy i trujących wyziewów czekają tylko na okazję do podboju królestw na powierzchni. Zgromadziłem tutaj sporo minifigurek, jak i też pobudowałem mini konstrukcje służące za większe jednostki. W jednym wypadku wspomogłem się dobrze pasującym setowym modelem. Chodzi tutaj oczywiście o Surtura z zestawu 76289, który zwyczajnie dobrze mi tutaj przypasował, a zatem został jednym z dowódców tej hordy. Głównym dostawcą minifigurek pomniejszych demonów została tutaj seria Nexo Knights. Lawowe potwory, antagoniści z pierwszej fali Nexo, zostały wręcz stworzone do roli diabłów i innych piekielnych pomiotów i bardzo fajnie nadają się do budowy armii w tych klimatach, jako że w większości są tanie. Serio, spora część tej armii nie kosztowała jakichś dużych pieniędzy. Nie ma to jak mało popularne serie, które akurat nam przypadły do gustu i nie trzeba na nie wydawać nie wiadomo ile. Demony można tu podzielić jakby na dwie dywizje. Większa to klasyczne czerwone diabły. Mamy tutaj oddział chochlików zbrojnych we włócznie. Pomyślałem sobie, że takie kurduple dźgające na dystans to fajny motyw. W roli chochlików oczywiście Scarriery z Nexo Knights, jeden z moich ulubionych mniejszych ludzików. Za nimi stoją demony utkane wprost z lawy, wiecznie płonące i spalające wszystko na swojej drodze. Uwielbiam te duchowe, czy też w tym konkretnym wypadku lawowe nóżki, o ile można to nóżkami nazwać. Zwykłe czerwone demony to głównie poprzerabiane, mniej lub bardziej standardowe potworki z Nexo, aczkolwiek dodałem też tutaj smoczych ziomków z Ninjago, którzy pięknie się tu wpasowują. Jestem też zadowolony z bardzo prostego patentu na tarcze. Przyozdobione przezroczystymi klockami wyglądają, jakby były nabijane rozżarzonymi do czerwoności guzami i kolcami. Kilku wojowników dostał też pasujące czerwone twarze duchów z Hidden Side oraz kamiennej armii z Ninjago. Fajnie mi też tutaj nadały się przezroczysto-pomarańczowe elementy broni i wyposażenia z Nexo, podkreślają, że niektórzy z nich to takie gorące chłopaki, że wszystko się na nich nagrzewa. Drugą mniejszą dywizję stanowią spopieleńcy. Ci płonęli tak długo, aż się z grubsza wypalili, ale bynajmniej nie do walki. Tutaj podstawą było kilka minifigurek Moltora, jednego z moich ulubieńców z Nexo Knights, ale są też szkielety z zestawu z Surturem i kilka poskładanych czarnych szkieletorów, w którym czacha płonie. I nie tylko. Niektórym dałem długie nogi, żeby się wyróżniali. Szczególnie jestem zadowolony z tego ziomeczka. Myślę, że ma wystarczająco potężną aurę, żeby być jednym z pomniejszych dowódców. Przechodzimy do większych konstrukcji. Zbudowałem na potrzeby tej armii takich oto dwóch większych pacjentów, poruczników, potężniejszych i okazalszych. Bardzo oddały tutaj te większe ciała z Nexo Knights. Trochę mi brakuje podobnych rozwiązań do łatwego i przyjemnego kreowania większych postaci. Konstrukcje nie są tutaj koszerne w pełni, pozwoliłem sobie użyć zgromadzonych jakiś czas temu nielegowych stawów mikselowych w kolorach nieprodukowanych przez LEGO. Można by tutaj oczywiście użyć oryginalnych, szarych, no ale ja chciałem uzyskać bardziej koherentną kolorystykę. I tak jeden pasuje do spopieleńców, a drugi do czerwonych diabłów.
W ramach kawalerii przygotowałem demony ujeżdżające piekielne ogary, duże bestie podobne do rogatych psów. Są niezłym zagrożeniem same w sobie, nawet bez jeźdźców. Atakują gryząc i drapiąc wielkimi szponami. Trochę się tutaj zainspirowałem podobnymi potworami z uniwersum Warcrafta, aczkolwiek sam motyw jest raczej ogólnie dobrze znany. Władowałem w nie sporo stawów kulkowych, także w tułowiach, dzięki czemu można je upozować naprawdę dynamicznie. Mogą wyglądać groźnie, ale też da się je ustawić w pozie ala dobry piesek. Większe demony są dowódcami armii. Surturowi nie ma co się tutaj za bardzo przyglądać, bo nic nie zmieniałem w jego konstrukcji, to po prostu figurka zestawu. Od zera zaprojektowałem za to większego czerwonego diabła. Jest nieco niższy od Surtura, za to bardziej rozłożysty. Jest to taka jakby bardziej rozbudowana wersja dużego lawowego potwora z Nexo. Uzbroiłem go w wielką włócznię, no i znowu jest to dosyć pozowalna figurka. Nawet naramienniki są osadzone na stawach kulkowych, także jest komu prowadzić siły piekła do bitwy. Myślałem też nad dodaniem broni artyleryjskiej i początkowo zastanawiałem się nad zbudowaniem jakiejś piekielnej machiny, ale później zdecydowałem, że fajniejszym pomysłem będzie artyleria ożywiona. Piekło zamieszkuje bowiem wiele rodzajów demonów, w tym bardziej zwierzęce, jak gigantyczne lawowe żaby, pływające w lawie niczym w wodzie. Te niezwykłe bestie mogą zostać wykorzystane jako naturalna broń, zarówno poprzez skakanie na wrogów i miażdżenie swymi cielskami, oraz właśnie jako artyleria. Potrafią bowiem pluć żywym ogniem. W pysku zamontowałem wyrzutnie pocisków w stosownym kolorze, żeby oddać ogniste kule. Takie pociski obrócą wszystko w perzynę. Tak się zatem prezentuje ta piekielna armia. Chętnie poczytam, co sądzicie o tym projekcie. Dzięki za poświęcenie mi uwagi i cóż, do następnego razu.